Siemanko, witajcie grzybiarze na kolejnym grzybobraniu. E, chodzę sobie już jakieś pół godzinki po lesie i mam na razie tyle. I szczerze mówiąc dzisiaj mam pecha, bo miałbym o połowę więcej. Z tym, że połowa z tych grzybów, które dzisiaj znalazłem, była robaczywa. Także niestety mam dziś pecha, ale mam dzisiaj też taki challenge dla siebie, że chcę uzbierać cały ten koszyk. Więc trochę się pewnie nachodzę po tym lesie. A teraz właśnie zauważyłem dwa prawdziwki. Znaczy jeden jest tutaj, jest taki mniejszy. Tutaj jest taki byczek, bardzo ładny. I tu zauważyłem przed chwilą, że prawie koszyk postawiłem na tych dwóch zagrzebanych w ziemi. Więc, więc ja je szybko zbieram. Jeszcze się rozejrzę gdzieś tu dookoła. No i próbujemy uzbierać dzisiaj cały koszyk. Mam nadzieję, że mi się, że mi się to uda. Łatwo nie będzie. Jest mega gorąco, strasznie komary tną. No ale cóż, challenge to challenge. Patrzcie, jaka bardzo ładna miejscówka, paprotki i tak dalej. I zobaczcie, co tu rośnie. Jaki byczek. Tu mamy jednego i tu kolejny piękny też w mchu zakopany. Także mam nadzieję, że e, nie będą robaczywe, chociaż z tego co widzę tutaj już to raczej, raczej nie wróżę tu zbyt dużo. Przynajmniej temu. O, tutaj na przykład też był jakiś grzybek. To się nim zaopiekowały robaczki. Ach, kurczę. Tak jak myślałem. No cóż, miejmy nadzieję, że ten drugi przynajmniej będzie zdrowy. Ja no mam dzisiaj jakiegoś totalnego pecha. Obydwa te były e, robaczywe. Także ten mój challenge będzie ciężki. O, tu widzę też, a to chyba kozak jakiś stary. A, to ktoś go nawet ciachnął. Swoją drogą dzisiaj jest weekend i muszę powiedzieć, że dużo osób jest już w lesie. Przez co moje szanse na uzbieranie całego koszyka też topnieją. Na razie chodzę po moich miejscówkach, tych, które znam. E, ale planuję jednak troszeczkę dalej w las się zapędzić. Może tam będzie mniej osób i może tam będzie jednak też troszeczkę grzybów. Więc no zobaczymy, jak to dzisiaj będzie z tym grzybobraniem. Jakby wszystkie trafiały się tak zdrowe jak ten. W ogóle patrzcie, jaki śmieszny. No ale jakby wszystkie się trafiały takie zdrowiutkie, to byłoby świetnie. No jak na razie zapełniam denko koszyka, więc nie jest kolorowo, ale powoli do przodu. Cyk, kolejny duży, obok niego malutki rośnie. O, ale tu jeszcze jeden mały. No i teraz jest pytanie, czy będzie zdrowy. Ja obstawiam, że nie.
<laughs> Tak jak myślałem. Kapelusz. Ech, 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 no cóż. No te małe przynajmniej też wezmę. Znalazłem tutaj kilka pod liśćmi zagrzebanych. Tu jeszcze trzeba też odkopać. Ładne takie. No tylko mam nadzieję, że będą... Dzisiaj, dzisiaj to jest tak. Dzisiaj to jest straszna loteria, bo trzy czwarte grzybów to są kurcze robaczywe. Nie wiem dlaczego. Chyba dlatego, że jest tak sucho, tak mi się wydaje. No ale nie wiem, zobaczymy. Mamy tutaj cztery, zobaczymy, ile z nich będzie dobrych. Dobra, nie jest tak źle. trzy na cztery e, dobre, jeden był robaczywy. Także o, całkiem spoko. Dobra, znalazłem świetną miejscówę. Tu już e, trzy. Jakby, znaczy dwa już wziąłem, tu jest e, trzeci, tu jest czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, tam jest duży, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, e, dwunasty, trzynasty, czternasty i chyba, no nie wiem, jeszcze tutaj naokoło się przejdę, ale z tego co naliczyłem przed chwilą, no to około piętnastu tutaj gdzieś jest. A, tam jest jeszcze jeden, także wreszcie fajna miejscówka. A powiem wam, że przeszedłem kawałek, tak jak wam mówiłem, że troszeczkę w głąb. I najlepsze jest to, że trzy dni temu tutaj byłem na grzybach i tutaj nie było nic. Tu nie było nic. A czyżby tu był jeszcze jeden? Nie, tutaj nie ma. Dobra, zbieram te i zobaczymy, ile ich tu będzie. Okej, ogólnie w tym miejscu było ich piętnaście, z czego siedem było robaczywych, czyli tak mniej więcej pół na pół, jak zwykle. No ale patrzcie, dwa takie ładne. To jest jeden stąd i to jest drugi. Taki trochę zjedzony, ale ładniuśki. No, także nie jest źle. Jeszcze tutaj chodzę w koło, bo koło takiego dużego drzewa właśnie sobie rosły te prawdziweczki. Fajne, fajne miejscówki tu są. Patrzcie, jakie tu fajne rosną w mchu. Cztery obok siebie. Jestem w takich choinkach małych i patrzcie, jak, jakie ładne tu rosną. Tu jeden, tu drugi. I zaraz pewnie, znając życie, jeszcze znajdę gdzieś tu obok. Nie no, tego skubańca to muszę nagrać, patrzcie. Raczej na sto procent będzie robaczywy, ale... No, dobra. Jak zwykle. Sito. Kurczę, raz na jakiś czas trafiają mi się zdrowe. Naprawdę dzisiaj jest więcej yy, zjedzonych, robaczywych niż zdrowych grzybów i trochę zaczynam się irytować, ale tak czy inaczej koszyk mi się i tak zapełnia, więc, więc nie jest aż tak źle. Jednakże gdyby te wszystkie grzyby, które dzisiaj znalazłem, Yy, były zdrowe, to już stuprocentowo bym miał pełen koszyk. Także, no cóż, bywa i tak. Patrzcie na te dwa. Ten jak na razie to jest zdecydowanie największy, jaki w tym roku znalazłem. No ale próchno raczej, jak on w rękach już mi się rozpada. O, ten w sumie niewiele lepszy. Ale swoją drogą tu mamy jeszcze jednego. O, cyk. I tam jeszcze jednego zauważyłem teraz, jak sobie kucnąłem. I powiem wam, że jestem mega, mega daleko w lesie i tu jest ścinka. I ciężko się tu chodzi, ale grzyby widać są, więc o tyle dobrze. Mam tylko nadzieję, że będzie ich trochę em, zdrowych. Patrzcie to. Piękny jeden i piękny drugi. Kolejny. Tylko obstawiam, że ten będzie zjedzony, a ten nie wiem. <laughs> Patrzcie to, przyznaję, że czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Tu jest prawdziwek, co prawda zjedzony, a na jego kapeluszu rosną dwa małe prawdziwki. Niezła faza. No i taki mały update. Mam już trzy czwarte koszyka i zawziąłem się, powiedziałem, że e, uzbieram cały ten koszyk i tak też zrobię. Już niewiele mi brakuje, ale chodzę już cztery godziny po lesie, także ciężka sprawa. Dobra, moi drodzy, pięć godzin chodzenia po tym pięknym lesie, ale mamy to. Praktycznie cały koszyk prawdziwków, podgrzybków, kilka kozaków. E, także jestem mega zadowolony. Było warto, a wy nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału po więcej wypraw na grzyby. Dzięki za oglądanie. Siema.